Cześć wszystkim. <laughs> Nagrywam to po raz piąty, no ale cóż. Mam licznik taki 4B0 929 33G. Wersja D07. A tu mam numerek taki. Kojarzycie? Pewnie tak. Licznik z A6 C5 do A4 B5. No, na forum jak się pogrzebie, to ludzie wkładali. Zmienili sobie skalę od paliwa i to chodziło. No ale tak. Nie mieli drzwi, nie mieli potwierdzenia na pompkę i potrafiły się dziać cuda z oświetleniem w środku, tak? No jest. Dopiero go włączyłem. Leci. Pardon. Mój uchwyt już mówi dość. I tak. Licznik 933, czyli licznik krypto. Nie występował nigdy w B5. Chrome ringi nie występowały nigdy w B5, tak? Licznik często stosowany nawet w B5, nawet jeśli tutaj nie był pełnej funkcjonalności, żeby wykorzystać potencjał RNS-E ze względu na komunikację CAN. Bo jak się pogrzebie gdzieś tam na forum, to każdy mówi, no, tylko numer ten i ten, czyli numer wersji licznika z B5, to tam jest bodajże D17, tylko z tym z RNSE chodzi, bo to był ostatni wypust tego auta licznika. I tak. Pierwsza rzecz, jaką chcę Wam pokazać, to jest potencjometr. Działanie jego. Czyli tak. Teraz mam maksymalnie w prawo. Jest jasność max. Maksymalnie w lewo minimum. Ogarnąłem sobie to. Trochę grzebania. Każdy, który montował licznik z C5 do B5, to miał działanie na odwrót, czyli w lewo maksymalna jasność, w prawo minimalna jasność. Tu jest troszeczkę nagrzebane, zmieniałem to, jak widać działa poprawnie. Prawo max jasność, lewo minimum. Druga bardzo ważna kwestia, jak to jest licznik z C5, kanał 19, możemy sobie same wskazówki podświetlić.
Następna rzecz, wskaźnik paliwa, to o którym wspominałem, też jest zmieniany, oczywiście na B5. I teraz tak, tu mam 5 magicznych przewodów, klapa, drzwi kierowcy. To jest w C5 tak samo, ale tutaj się różni 3 przewody, czyli to są masy wchodzące na licznik od drzwi. I tutaj mam miernik podpięty, to tutaj sonda na minusie, bo tutaj idzie sygnał minusowy do pompki. Oczywiście jak sobie weźmiemy schemat, to nigdzie ten pin nie jest opisany, nawet w jakichś tam forumowych rzeczach, od czego pin zielony pierwszy w zielonej kostce jest, a to jest potwierdzenie otwarcia drzwi z licznika na pompkę. I tak, ja sobie tutaj wezmę masę i tak, klapa chodzi, drzwi kierowcy chodzą. I teraz zobaczmy, co się dzieje z miernikiem. 14 V, mam tyle ustawione mniej więcej. I jak widać na fisie wyświetlone są drzwi po kolei. Dobra. I to w sumie wszystko. Tak jak wspominałem, przewaga licznika z C5, czyli RNSE, ale to jest powiedzmy najmniejszy problem. Największy problem są koszty. Czyli tak, licznik z C5 potrafi kosztować z półliftowej od 50 zł z Europejczyka. Oczywiście stan FISA nieznane, czyli czytaj do wymiany. Druga bardzo ważna kwestia to jest to, że jak sobie weźmiemy poliftowy licznik, to mamy chrom, mamy krypto, czyli tak jak wspominałem wcześniej, komunikację z RNSME, a też wspominałem D17 tylko w B5. I koszty licznika z B5 to jest od 400 zł w górę. A tutaj mamy o wiele to taniej i możemy sobie to po prostu założyć RNS-a nawet, tak jak wspominałem.
I cóż, oczywiście nie podaję, co tutaj zmieniałem, ze względu na to, że nie ma tego na żadnym forum. Musiałem kupę czasu poświęcić na to, żeby sobie to ogarnąć. W sumie ze względu na kwarantannę, nawet że był czas, to zajęło mi to i tak około tygodnia. Także sporo czasu. Jeśli ktoś będzie chętny, to zapraszam. Ślijcie mi licznik z C5, go przerobię chętnie. I tyle. Dobra. Trzymajcie się. Cześć, hej.